Dobre, najpierw gratulacje do drużyny przeciwnika, że walczyła do końca i byli dobrym przeciwnikiem. A myśmy, myślę, że sme zasłużyli zwycięstwo, głównie w drugiej połowie, jak wyszliśmy na boisko po rozmowie w szatni, która nie była tak, nie była taka grzeczna, ale to niekiedy musi tak być. Myślę, że, że graliśmy w drugiej połowie tak, jak powinniśmy grać. W pierwszej połowie byliśmy za bardzo miękki i pozwalaliśmy przeciwniku, że mógł robić co chce. Otwarte rzuty mali, nieotwarte rzuty trafiali, bo to się czuli później pewni siebie i tak dalej. I myśmy czekali, że, że sam się zaczyna układać mecz, a mecz się nigdy nie zaczyna sam układać. Gramy pierwsze trzy minuty bardzo dobrze i później jak nam pada energia i koncentracja, to od razu takie przeciwko Legii. Tylko różnica między tym meczem i, i, i Legią jest w, tom, w tym, że w drugiej połowie z szatni wyszliśmy z dużo energii. Czyli bez pieniędzy motywacja. Tak? To wiesz. Nie mam tyle. A nie, bo nie dostaliśmy kasy, ale motywacja jest. Czyli motywacja nie brakuje. Nie gramy za pieniądze, ale gramy, mamy zajebiste atmosferę. Dawaj.
Poprosimy o wypowiedź Przemka Żołnierewicza.
No, trener już podsumował wszystko. No, no wiadomo, to gdzieś tam po kilku porażkach z rzędu e, bardzo cieszy takie zwycięstwo. E, wyszarpaliśmy je dosłownie, bo naprawdę myślę, że w drugiej połowie szczególnie Anwilowi było bardzo ciężko um, zdobyć te otwarte pozycje, czy, czy po prostu jakiekolwiek punkty. E, graliśmy, graliśmy agresywnie, odcinaliśmy podanie, widziałem, że oni się wahali z tymi decyzjami, więc o to zrobiliśmy to, co, o, o co chodziło, czyli wytrąciliśmy kompletnie z rytmu i, i to cieszy. Ja wiem, zdawaliśmy też sobie sprawę, że oni są bez pierwszego rozgrywającego i, i, i mózgu tej, tej drużyny, e, dlatego ta, ta, ta obrona, myślę, agresywna i wybicie z rytmu było kluczowe w tym meczu e, i dlatego wygraliśmy. Dziękuję.
Poprosimy o pytania.
A panie Przemku, co się w pierwszej połowie w takim razie z wami działo, że musieliście aż taką rozmowę przeprowadzać ostrą w przerwie?
Weszliśmy w ten mecz no, za miękko, natomiast pamiętajmy, to jest koszykówka, e, mecz trwa czterdzieści minut, a nie dwadzieścia i ja byłem od początku spokojny, że, że ten mecz jeszcze uda nam się wyciągnąć i może, może przez to, że trochę lżej zaczęliśmy, to mieliśmy tą energię w drugiej połowie Anwil, może za to, że za agresywnie zaczął, to nie miał się w końcówkach, nie wiem tego, natomiast yy, najważniejszy jest po prostu wynik końcowy.
Przemka, taka wygrana w meczu, kiedy generalnie przez większość czasu ten mecz wam się nie układał, bo, bo Anwil tu prowadził, teoretycznie kontrolował ten mecz, a koniec końców wygrywasz taki mecz, to jakoś dodatkowo buduje, daje taki dodatkowy zastrzyk pewności siebie?
E, na pewno, no, szczerze mówiąc, to jeszcze gdzieś teraz, gdzie mamy ciężki terminarz, mamy za sobą ciężkie drużyny, przed nami dalej są e, dobrzy przeciwnicy, więc naprawdę potrzebowaliśmy tego zwycięstwa. No, ja szczególnie już po tym e, w końcu w tego meczu, że widziałem, gdzie, gdzie wygraliśmy, no to czułem taką wdzięczność, że, że faktycznie mogłem uczestniczyć w tym widowisku, e, bo to fantastyczne emocje właśnie w takich meczach, gdzie się przegrywa cały mecz, a wyciąga się końcówkę e, i wygrywa, to, to są fantastyczne uczucia.
Trener Frasunkiewicz powiedział, że pan jest wart milion dolarów, yy, czy milion, mi, milion złotych, przepraszam, nie, nie dolarów, ale okej, czort z pieniędzmi.
Milion złotych.
dwadzieścia dziewięć punktów pan dzisiaj zdobył, chyba tam cztery asysty, sześć, sześć asyst, cztery zbiórki, nieważne. Pański mecz, właściwie pański wieczór, pan, pan widział, że koledzy grają y, y, słabo, to biorę to na siebie, jestem tu kapitanem i, i, i robię. Penetrował pan rzeczywiście jak chciał, rzucał z trudnych pozycji. Pańskie podejście do tego meczu od początku.
Jakich trudnych pozycji, było wszystko otwarte.
No to jest, myślę, że taka odpowiedzialność za wynik to, to, to nie, nie polega na tym, żeby tą piłkę wziąć w ręce i rzucić dziesięć punktów, a, ale wybrać właśnie tego, który czuje się najlepiej. Ja w drugiej połowie naprawdę miałem dobrą skuteczność, czułem się w meczu, miałem łatwość w mijaniu przeciwnika i gdzieś tam kreowaniu kolegów, więc yy, po prostu <laughs> wziąłem to na siebie, jak jeden, jeden z dziesięciu. Natomiast gdybym to nie był mój dzień, to ja bym po prostu dał komuś innemu, Bryce'owi, Duszanowi czy komuś, kto, kto się tego dnia dobrze czuje i to on by kreował te ostatnie akcje.
Ja miał pan dwa ostatnie rzuty wolne, można było rekord pobić yy, kariery. Myślał pan o tym gdzieś tam w głowie, że dwadzieścia osiem, dwadzieścia dziewięć było z treflem, to teraz dwa, to trzy dychy będą?
Przyjdzie na to czas. Przyjdzie na to czas. Yy, nie, nie myślałem, natomiast dzisiaj rano z Sebastianem rozmawiałem, Kowalczykiem na treningu rzutowym, że dopóki miałem rekord jak trójek z rzędu dwadzieścia osiem, to miałem dwadzieścia osiem punktów najwięcej. Ostatnio w tym sezonie udało mi się dwadzieścia dziewięć rzucić z rzędu i w tym sezonie mam dwadzieścia dziewięć <laughs> punktów, więc najpierw muszę chyba ten rekord pobić, czyli po prostu trójek z rzędu.
Może numer na koszulce zmienić na dwadzieścia dziewięć.
No to też w nawiązaniu do tych słów właśnie, co kolega wspomniał, że milion dolarów kosztował dzisiaj Przemek Żołnierewicz, ale do tre-
A nie kosztował dzisiaj, on to tak tyle pieniędzy ma tylko na papiery. To on nie dostanie z tego.
Okej, ale <laughs> rozumiem.
Nigdy ich nie dostanie, ale tyle ma na papiery.
Rozumiemy. A ja bym skierował do trenera to pytanie, czy, bo ja mam wrażenie, że nie tylko w tym meczu Przemek jest tyle wart i czy gra Zastalu nie jest aż za bardzo nawet
Tak mówione. To nie jest w ogóle gra, nie.
oparta na, na grze Przemka.
A w ogóle nie jest. Myślę, że żeby się ktoś nie obraził. Jakbym ja był dziennikarzem, to pierwsze pytanie, czy, czy się nie czuł za bardzo otwarty w, w tym meczu na sytuacjach pick and rollowych, gdzie dostawał piłkę ze otwartych sytuacjach Ma otwarte rzuty, które nie trafił w prvym meczu z Anwilu, gdzie wrzucił za trzy zero na sześć. W drugim meczu rzucił pięć na osiem. Z tych pięć na osiem naprawdę tu ostatnią trójku indywidualna umiejętność jego, to, to jest rzut, codziennie widzimy ten rzut na treningach od niego, to nie jest nic nowego, ale jego nie traktuję jak super shootera i to jest, to jest dla nas bardzo dobre, dopóki Bryce, który dzisiaj rzucił jeden na siedem, czternaście procent z gry, nie za trzy, tylko z gry, jego traktuję jak super shootera. I teraz dlatego, że nacisnąty cały czas, nie Anwil, to i drużyna przed tym Legia, i Legia i tak dalej, każdy naciska na Bryce'a, żeby nie dostał piłkę, nie, żebyś nie rzucić, żeby od, automatycznie się otwiera ktoś inny. I pod tym względem żołnierz dzisiaj, tak jak powiedział, wykorzystał te sytuacje, trafił i tak dalej. A on plus ma swoje umiejętności, gdzie on może otwierać innych. Że macie tu sześć asystencji, my nie mamy klasycznego rozegrającego, u nas na perymetrze są cztery rozegrający, czyli Duszan pięć asystencji, żołnierz sześć i Bryce siedem asystencji. Każdy z nich rozegrywa tego drugiego, dzieliliśmy się piłką, dzielili się chłopaki piłką, dwadzieścia cztery asystencji. W pierwszej połowie mieli trzynaście asystencji na trzydzieści siedem punktów. To bardzo dużo asystencji. Na, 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 na trzydzieści siedem punktów ma trzynaście asystencji, to jest bardzo dużo, bo były i trójki i tak dalej. Takim, też takie podobne sytuacje mal Karim, który też wykorzystał trzy na cztery za trzy i wyrzucił otwarte pozycje, dał dwanaście punktów, co bardzo dobrze jest, grał dziewiętnaście minut, ma problemy z Achillesami, dlatego nie grał więcej, ale tak jak mówię, myślę, że, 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 że ogólnie i, i żołnierz, po, to w naszej prywatnej rozmowie, moim zdaniem to jest, daj Boże, żebyś nie miał ostatni sezon, jego mam nadzieję w tej lidze, bo on jest już robi i pracuje na siebie tak, żebyś w następnym roku był gdzieś indziej. I mam nadzieję naprawdę. Będę nagniewany na niego, jak go widzę w tablicy w następnym roku.
Trenerze, a ten Zastal po przerwie, o, o czym pan powiedział, o tej energii, o tej obronie, o czym też Przemek wspomniał, to jest taki Zastal Olivera Vidina, który pan chciałby widzieć co mecz, w każdym spotkaniu?
To by każdy trener chciał widzieć. Nie ma trenera, który nie chce, żebyś mu zespół grał agresywnie po całym boisku, żebyś biegał do fast breaku, żebyś atakował tablicę, żebyś się dzielił piłką, to ja nie, nie znam trenera, który to nie chce, tylko trzeba do tego dojść. I w, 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 w przerwę musieli dostać pierdol, żebyś się roz, roz, ja, ja tego nie lubię, ale czasami tak się zdenerwuję, że to szczęście, że jesteśmy w Polsce. Gdyby było w Serbii, to już było jeszcze pol szatni by nie było. Nie, nie, nie znaczy, nie, nie mogę z, z, zrozumieć, czyli grasz raz za tydzień i przychodzisz do meczu i grasz na dwa metry od, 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 od przeciwnika. A trenujesz na treningu coś tam agresywnie, bijesz żołnierza, bije on ciebie cały tydzień na przykład i przychodzi mecz i dwa metry od niego. Bo, bo, co si robił cały tydzień? Po co to?
Nie możemy nie trenować. Przychodzić na, na mecze, gramy siebie tu, e, hoopingi i tyle. Nie może się tak grać. Ja czekam teraz drużyna Szczecina, oni też będą, oni przyjdą agresywnie grać na nas, będą e, na, na, próbować się nas bili. Jeżeli nas biją, to wygrają. Jeżeli nie, nie pozwolimy tego, my wygramy. I tak dzisiaj było. Na początku puściliśmy za dużo, żeby nam Anwil e, przyciskał nas, bił nas i tak dalej. My musimy odpowiedzieć. Młoda drużyna, energetyczna, ktoś mówi, słyszę, że ktoś mówi, że nie jesteśmy młodą drużyną. Jak która drużyna jest najmłodsza w lidze, to jest najmłodsza drużyna, czyli młoda drużyna. Jeden zawodnik nie ma, który ma, ile masz lat? Nie masz czterdzieści.
dwadzieścia siedem.
dwadzieścia siedem. Kowal ma dwadzieścia dziewięć dopiero, to on nie, Kowalczyk jest najstarszy, z dwadzieścia dziewięć lat. Anwil ma sześć albo siedem zawodników ponad czterdzieści lat. To co mówimy? Doświadczenie wszystko jest, nie mówię tylko o Anwilu, mówię o reszcie drużyn. Ale dobre, my szukamy, to jest, my szukamy naszych szans i w każdym meczu będziemy szukać. Nowa drużyna jest, kilka miesięcy jsme razem, jak niektóre rzeczy, tak jak mówiliśmy z żołnierzem, musi już być ustalone i musi się znać. Nie może być tak, bo dzisiaj żołnierz trochę grali na cztery, różne kombinacje próbowaliśmy, tak jak powiedziałeś na treningu. Chłopaki, teraz już macie przejebane. Mam, wiem na wszystkich pozycjach grać. Teraz jak ktoś nie wie ruch, gdzie ma być i co ma robić, to będzie mieć ciężko. I tak jest. Znaczy już pięć miesięcy jesteśmy razem, musimy znać nasze zagrywki. Jest ich przez czterdzieści, ale nie ma znaczenia. To tylko to robisz w życiu, nic innego nie robisz. Nie możesz zapamiętać, gdzie masz bić, gdzie masz zrobić zasłony i gdzie się otworzyć, to ty się nie nadaje do tego. Bardzo łatwo. Także musimy szukać nasze szanse i będziemy szukać. Już doprowadzę.
No, chciałem właśnie powiedzieć, bo w pierwszym spotkaniu w Włocławku jesteście zupełnie inną drużyną. Jak porównując tamto spotkanie teraz, z, z, z czego to wynika?
Dobra, panie. No dobra, wtedy nie było Karima Brutona.
Codziennie są takie na każdym treningu takie rozmowy jak w przerwie, czy jak trener to robi?
Panie, no nie, to jest po miesiącu pracy, przyszliśmy na mecz, bez Karima Brutona, bez Szymona Wójcika, który dzisiaj był, był plus dwanaście, bez, bez Bryce'a, który ma siedem asystencji i dobrze rozegrywał to, mądrze grał i w obronie coś też pozytywnego zrobił. I po prostu byliśmy na początku tych siedemnastu minut graliśmy dobrze. Czy był mecz na stiku, to pamiętam, bo zobaczyłem przecież mecz wczoraj. A y, skontuzował się jeszcze Hadżibegowicz w tym meczu, wyszedł z meczu, to wyglądało fatalnie. I oczywiście Glenn Kozi, gość, przyszedł, nie przyszedł na mecz. On przyszedł, ale nie przyszedł. To totalnie inna drużyna jest. I oni, oni mali Jonesa, według mnie oni dużo stracili z tym, że nie ma Jonesara w drużynie. Naprawdę, to jest gość, który bardzo, bardzo taki e, podobnie jak żołnierz, ale E, trochę z doświadczeniem z zagranicy i tak dalej, ale bardzo dobry zawodnik.
Jeszcze jedno pytanie do Przemka, jak mogę. Yy, czy to jakaś dzisiaj miał jakąś, jakąś motywację podwójną na, na trenera Frasunkiewicza? Bo tak porównuję to pytanie, bo jak Filip Matczak powiedział, że się zmobilizował na trenera Frasunkiewicza, czy ty jakoś masz też taką prywatną wycieczkę, czy to tak przypadek czysty?
Nie, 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 żadnych takich prywatnych. Znamy się z trenerem Frasunkiewiczem oczywiście. E, żartowałem sobie przed meczem, że znam jego każdy set, także będę przygotowany. Natomiast e, po prostu to też był dla nas jako drużyny ważny moment ze względu na ten e, terminarz ciężki. To naprawdę nam zależało, żeby wygrać ten mecz, bo, bo żaden teraz mecz nie jest wy-, łatwo wygrać w tej lidze. Natomiast żadnych takich personalnych nic nie chciałem udowodnić. I był to po prostu ważny dla nas mecz.
Dziękujemy bardzo.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy.